Nowiutki, świetnie wyposażony i tak czerwony, jak tylko strażackie wozy być potrafią. Tak prezentuje się najnowszy nabytek Ochotniczej Straży Pożarnej Wschodni w gminie Ozimek. Dziś samochód trafił do podziału bojowego, czyli będzie mógł już jechać do akcji. A tym wozem strażacy ze Schodni mogą spieszyć na ratunek do bardzo różnych zdarzeń.
Do pożaru, do zalania, podtopienia czy powodzi, także do ratowania ofiar wypadków drogowych. Ten samochód może jechać.
Pilarki do drzewa, do blachy, do cięcia blachy.
Nowy wóz dziś oficjalnie został przekazany jednostce O S P Wschodni. Teraz będzie go można włączyć do tak zwanego podziału bojowego, a więc gdy zajdzie potrzeba, wysłać na miejsce zdarzenia.
Na pewno szybciej dotrzemy na miejsce akcji, ponieważ jest dużo nowszy silnik, jest lepsza technologia. Samochód się po prostu szybciej na przykład rozpędza, ma dużo lepsze hamowanie, na pewno ma dużo więcej wody, bo ma dwukrotność wody, ma dużo lepszą wydajność autopompy.
Duże wrażenie nawet to wszystko robi.
To cacko sporo też kosztowało prawie milion złotych. Na zakup złożyła się gmina, Zarząd Główny O S P, Komenda Wojewódzka Straży Państwowej i M S W I A. Ale taki wóz tej jednostce jest potrzebny.
Mamy wyjazdów od, od sześćdziesięciu w takim, powiedzmy, słabym roku, a jest i wyjazdów sto pięćdziesiąt. To wszystko zależy, kiedy przyjdzie wiosna. Im później wiosna przychodzi, tym, tym tych wyjazdów jest mniej. To jest u nas naj, taka specyfika odnośnie terenu zalewowego, jeżeli chodzi o y, Jezioro Turawskie.
Jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej Wschodni należy do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, a to oznacza, że strażacy mogą być dysponowani do zdarzeń nie tylko na terenie swojej gminy, ale też powiatu opolskiego. Bywa, że jeszcze dalej. Przed laty gasili pożar rafinerii w Czechowicach-Dziedzicach, także pożar lasu w Kuźni Raciborskiej. Teraz w akcji będzie ich wspierać nowy wóz. Za to ten, dotychczasowy, czternastoletni, trafi do innej gminnej jednostki O S P, do Krzyżowej Doliny.
Nasz samochód akurat ma trzydzieści cztery lata, także zamiana na czternastoletni samochód to jest akurat dobra decyzja.
Ponoć sprawuje się jak złoto.
Dowiózł nas do każdej akcji, nie zawiódł nas nigdy.
I oby nowy równie dobrze się sprawował.